Witam Państwa, ja jestem Piro, a to prezentacja Photo Finish do czesania z serii Pony Mania. A więc tą Photo Finish zakupiłem już bardzo dawno temu, zdecydowanie było to ponad rok temu, w Toys R Us, bo była tam wówczas w naprawdę dobrej promocji. Inaczej bym pewnie jej nigdy nie kupił, bo jakoś super nie przepadam za postacią Photo Finish. Ale no, w promocji ją kupiłem, bo jest to naprawdę bardzo ciekawa figurka, ponieważ już w opakowaniu widzimy, że figurka ma ubranie, co jest dość niespotykaną rzeczą przy kucykach do czesania, w ogóle przy figurkach, materiałowe ubranie, no naprawdę ciekawa rzecz. Dodatkowo jest ta figurka w naprawdę niesamowicie ładnym pudełku. Jest to takie kartonowe pudełko, czyli nie blister. No, jest ono, no, nawet całkiem grube, znaczy no grube na kucyka. Mamy tutaj ten przezroczystą plastikową szybkę w kształcie kucyka. Kolorystyka pudełka jest według mnie naprawdę bardzo ładna. Bardzo ładnie wygląda logo Pony Mania. Naprawdę, tym pudełkiem można się zachwycać, aż szkoda ją z niego wyciągać. Ale na szczęście do takiego pudełka da się ją później włożyć z powrotem. Więc no, tego pudełka zdecydowanie nie wyrzucę, bo jest ekstra. Można też sobie popatrzeć od góry na kucyka. A tu w sumie średnio na co jest patrzeć. Co my tu mamy? Od boku w sumie nic ciekawego. Od spodu jakieś informacje. I od tyłu mamy rysunek Photo Finish, trochę ostrzeżeń i jakieś tam informacje. No, więc tak się prezentuje pudełko, którym jestem naprawdę zachwycony, ale otwórzmy je i przejdźmy do figurki. Pudełko jest zaklejone taśmą klejącą, więc sobie tutaj pomogę skalpelem. I teraz delikatnie, żeby nie zniszczyć pudełka. Delikatnie, może to nie być takie łatwe, żeby to zrobić delikatnie. Dobra, ciutek je podjąłem, ale myślę, że będzie dobrze. Już czuję, że pod spodem jakieś papiery są. Dobra, pudełko puste, odłóżmy je na bok. I dokładnie jakieś mamy ostrzeżenia, je też dajmy na bok. I tak oto się to prezentuje w środku. Jest to po prostu karton, ale w środku pomalowany na różowo. I wydaje mi się, że Photo Finish jest jakoś tu trzymana za pomocą sznurków, więc trzeba się tych sznurków pozbyć. Przyznam, że nawet całkiem przyjemnie zrobione zabezpieczenie. Całkiem się to przyjemnie zdejmuje. Dajmy to na bok. I teraz zapewne można już Photo Finish wyciągnąć.
Jest tu jeszcze do czegoś przymocowana? Chyba jej ogon jest trochę przymocowany. Dobra, dajmy sznurek na bok. I zobaczmy, czy da się ją tu jakoś wyciągnąć bez niszczenia wszystkiego. Bo przyznam, że... O! Jest wyciągnięta. Doskonale. Udało się pudełka nie zniszczyć, więc odłóżmy je na bok. I przyjrzyjmy się samej figurce. Więc pierwsze, co się rzuca w oczy, to naprawdę ciekawa fryzura. Ogólnie jest ta fryzura naprawdę sztywna. Widzę, że jest tutaj ten przyklejona do kucyka u góry. Tutaj można ten na dole no, normalnie ruszać, ale tu jest przyklejona, tak żeby no, nie zniszczyła się ta fryzura, żeby taka pozostała. Więc ma naprawdę fajnie zrobioną grzywkę. Wygląda to według mnie naprawdę super. Ma czarno-białe włosy, czyli wydaje mi się, że tak jak w serialu. Przyznam, że nie do końca pamiętam, bo tak jak mówię, nie jest to jedna z moich ulubionych postaci. Gumka na ogonie, którą można zdjąć. Mam nadzieję, że zbyt wielu włosów przy tym nie wyrwę. Ok, gumka zdjęta, więc mamy ogon. I ma ona takie ubranko. Też mi się wydaje, że takie jak w serialu. Ale w sumie może wezmę to, sprawdzę. No i sprawdziłem już, jak się ona prezentuje w serialu i rzeczywiście trochę różnic jest. Przede wszystkim w serialu ma ona całkowicie białe włosy. Nie ma żadnych czarnych wstawek. Więc cóż. No, muszę przyznać, że figurka z białymi włosami by się pewnie mniej ładnie prezentowała. Więc po prostu zrobili to dla upiększenia figurki, ale rzeczywiście jest to rozbieżność w porównaniu z tym, co jest w serialu. Jej okulary też się trochę różnią, bo mają tutaj taką czarną kratkę. W serialu miała jednolite okulary. No i cóż, jej strój jest robiony na wzór tego, który nosiła w serialu, chociaż też się różni. Na przykład z przodu był on czarny w białe pasy, a tu mamy różowy w czarne pasy. Tył jest też, powiedzmy, że na podobę, ale też się trochę różni. Więc no, trochę różnic jest. No, przejdźmy może teraz do najciekawszej rzeczy, ponieważ ten kostium jest ściągany, jest on na rzep. I to, co jest najciekawsze, czy będzie miała ona jakiś cutie mark. Czy może ma... Nie ma żadnego cutie marku przez to, że ma ubranie, więc ściągnijmy z niej ubranie. Odepnijmy rzep. Ściągnijmy z niej strój. I jak widać, posiada cutie mark. Oczywiście tylko z jednej strony, z drugiej strony cutie marku nie ma.
Ale mimo wszystko to, że dali cutie mark chociaż po jednej stronie, pomimo że ma ubranie, które no ten cutie mark całkowicie zasłania, jest ten cutie mark całkowicie niewidoczny. Według mnie jest to na ogromny plus figurki. Więc cóż, tak się figurka prezentuje bez ubrania. Może ją porównajmy z jakimiś innymi figurkami, na przykład z taką oto Fluttershy. Więc jak widać, figurka jest naprawdę ciekawa, bo ma zupełnie inne włosy. Tutaj ta Fluttershy ma takie standardowe, jak wszystkie kucyki. Jak widać, photo finish zupełnie inna fryzura. Mógłbym ją porównać do Filly Second, która też ma ciekawą fryzurę. No, tutaj obie figurki mają takie niestandardowe. A no, inne figurki, takie jak na przykład ta Fluttershy, czy na przykład Radiance. Takie dość standardowe fryzury. A tutaj w przypadku Photo Finish, no, naprawdę według mnie fajne jest to, że fryzura jest taka odmienna. Fajne jest też to, że ma namalowane okulary, żeby no wyglądać jak w serialu. Według mnie naprawdę taka figurka, która się wyróżnia. No, generalnie na samej figurce, poza cutie markiem i okularami, już nic kompletnie więcej namalowane nie ma. Ale no, zdecydowanie to rekompensuje strój. Załóżmy go figurce z powrotem. Dobra, tutaj teraz tak. Dajmy głowę na bok, będzie łatwiej. Okej, strój ubrany. Można już zrobić głowę normalnie. No, oczywiście głowa, tak jak wszystkim kucykom do czesania, się kręci. Więc tak oto się prezentuje ta figurka. No, zdecydowanie jest zrobiona tak, żeby ją od tej strony postawić, bo i po tej stronie ma cutie mark pod sukienką. I no, z tej strony trochę widać rzep. Ale no, według mnie materiałowa sukienka też się naprawdę bardzo ładnie prezentuje. Trochę z niej nitki wychodzą. Ale no, generalnie według mnie naprawdę się super w tej materiałowej sukience prezentuje. Według mnie naprawdę się wyróżnia w porównaniu z innymi kucykami do czesania, więc no, jak dla mnie naprawdę superowa figurka. Jestem z tej figurki naprawdę mega zadowolony, pomimo tego, że photo finish jako za postacią nieszczególnie przepadam, to figurka według mnie naprawdę rewelacyjna jest, więc jestem z tej figurki naprawdę bardzo zadowolony. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.